Cześć, dzisiaj mam dla Was 8-minutową rozgrzewkę, która sprawdzi się przed każdym treningiem, więc jeżeli chcecie trenować, to zapraszam. Rozgrzewkę zaczynamy sobie od podbicia tętna, czyli najpierw chodzimy sobie w miejscu i pracujemy rękoma, czyli jedna ręka idzie do góry, druga ręka idzie poziomo. Tylko pamiętajcie, żeby tutaj już pracować bardzo mocno brzuchem, czyli trzymamy brzuch, nie nadwyrężamy odcinka lędźwiowego i ręce są cały czas proste. Najlepiej, żeby ręka szła jak najbardziej pionowo i jak najbardziej poziomo.
Time and space, but you just caught my eye. Hey, nah, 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 nah. Please won't you come over? Let me get to know.
Kolejne ćwiczenie to zakrok z wykopem i tutaj to ćwiczenie wykonujemy na zmianę. To, co jest ważne, kolano nie dotyka ziemi, brzuch jest oczywiście napięty i robimy bardzo mocny wykop. Kiedy robimy wykop, stopa, która jest na ziemi, jest w całości na ziemi. Kolejne ćwiczenie to ruch biodrami i najpierw robimy w jedną stronę i potem od razu wracamy. Mocno wypychamy biodra do tyłu, tylko w momencie, kiedy wypychamy biodra do tyłu, skupcie się też na tym, żeby plecy były proste, tak jak w martwym ciągu, głowa jest przedłużeniem tułowia i bardzo mocno pracujemy nad rozgrzewaniem stawu biodrowego.
When I saw you in the clouds, out of phase, filled with doubt, I was drifting in and out, levitate, fade away. I had left full time and space, but you just caught my eye. Hey, nah, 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 nah.
Podnosimy teraz troszeczkę tętno i robimy pajacyki poziome. Ręce właśnie idą poziomo, a nogi na skos i na zmianę. Mocno brzuch napięty i pracujemy jak najszybciej. I ostatnie już ćwiczenie w tej części, czyli pajacyk i do tego mamy high knees z podskokiem, czyli jak najmocniej i jak najszybciej.
If I change,
No dobrze, to teraz zaczynamy mobilizację, łapiemy sobie palce u stóp rękoma i robimy przysiad, prostujemy się i znowu wracamy. Co jest ważne, kiedy robimy przysiad, cała stopa powinna być na ziemi i kolana powinny być na zewnątrz, czyli nie pomiędzy rękoma, tylko właśnie na zewnątrz i kiedy prostujemy nogi, starajcie się mieć plecy jak najbardziej prosto. Głowa oczywiście też jest przedłużeniem tułowia, czyli kiedy prostujemy nogi, głowa też idzie w dół. Przy kolejnym ćwiczeniu zostajemy w pozycji przysiadu i teraz będziemy też pracować nad otwieraniem klatki, czyli zostajemy w przysiadzie, delikatnie rozchylamy rękoma kolana, tak żeby jeszcze mocniej poprowadzić je na zewnątrz. Stopy oczywiście cały czas są na ziemi i na zmianę unosimy jedną rękę do góry. Kiedy unosimy tą rękę, głowa idzie za nią i tutaj będziemy też bardzo mocno pracować i nad samą pozycją przysiadu i właśnie nad otwieraniem klatki piersiowej. A jeżeli mówimy o otwieraniu klatki piersiowej, to teraz schodzimy do klęku podpartego i pracujemy najpierw jedną stroną, opieramy sobie rękę o głowę i łokciem dotykamy ręki, która jest na ziemi, otwieramy jak najmocniej, głowa również idzie za całym ruchem i skupiamy się na tym, żeby otworzyć klatkę piersiową. Pamiętajcie tutaj oczywiście o spięciu brzucha i o prostych plecach. I robimy dokładnie to samo po drugiej stronie.
You interrupt.
Teraz sobie siadamy, prostujemy nogi, mamy cały czas brzuch napięty, łopatki są ściągnięte i pracujemy teraz rękoma i na zmianę zginamy je z tyłu. Oczywiście chcemy to zrobić tak, żeby ręce mogły się razem dotknąć.
Now my mind's lost in its thoughts. I want you, you, you want only you, you, you. But my heart's all tied up in knots. Wanna release.
Następne jest schodzenie do deski z psem z głową w dole. Schodzimy właśnie do deski i wtedy robimy psa z głową w dole, wracamy do deski i wracamy do pozycji wyjściowej i tak robimy do końca. Już przedostatnie ćwiczenie, klękamy sobie teraz na jednej nodze i tą nogą, którą klęczymy, stopę kierujemy delikatnie do środka i schodząc w dół chcemy łokciem dotknąć ziemi. Patrzymy się za ręką, która jest wystawiona, która jest wyciągnięta do góry i staramy się jak najmocniej zejść w dół. I oczywiście zaraz będziemy robić to po drugiej stronie.
My heart's all tied up in knots. Wanna release it, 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 wanna release it. So we jumped, falling fast, said till we die, I'm gonna be there with you. Oh, we jumped side by side, unafraid.
I ćwiczeniem, które pozwoli nam rozpocząć trening, to zakrok z ściągnięciem łopatek do wyprostu. I robimy to ćwiczenie na zmianę, czyli najpierw prawa strona i potem lewa. I jak to wygląda? Schodzimy w dół, ściągamy łopatki, prostujemy ręce i wtedy prostujemy też nogi, dopinamy pośladki i schodzimy drugą nogą.
Body, oh, body on body, oh, body on body. I know love now, and you're stuck in my mind. We're body on body, oh, body on body, oh, body on.
Mam nadzieję, że jesteście rozgrzani, więc życzę Wam teraz udanego treningu i do zobaczenia. Pa!